Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnej części Kurz i Smar. Tym razem opowiemy Wam w naszej serii dotyczącej zakupu używanego Harley'a o chyba najbardziej klasycznym przedstawicielu serii Touringów. I będzie to oczywiście Road King. Taki między innymi, przy którym właśnie stoję. Ale co ciekawe, pomimo tego, że Road King jest takim najbardziej klasycznym przedstawicielem rodziny dużych turystyków Harley'a, to jest on również jednym z młodszych modeli tej rodziny. Cała jego historia rozpoczyna się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, kiedy to Road King zastępuje już troszeczkę niemodny, troszeczkę wręcz można by powiedzieć trącający myszką model Electra Glide Sport. Zresztą w ogóle samo nazywanie motocykli typu Electra Glide w latach dziewięćdziesiątych sportem było już troszeczkę mocno na wyrost. Ta sportowa Elektra była niczym innym niż Elektrą pozbawioną przedniej owiewki i taką jej cechą charakterystyczną był ogromny, znajdujący się gdzieś tutaj koło lampy zegar. Wydo-, wyglądało to tak, ujmę to tak, mi się to bardzo nie podobało i strasznie nie lubię tego modelu Elektry. Ma ona oczywiście swoje takie klasyczne smaczki, ale była po prostu brzydka, zwłaszcza ten kokpit, który wyglądał jak żywcem przeszczepiony z jakiegoś samochodu. I Harley potrzebował troszeczkę, jakby to głupio nie brzmiało, odmłodzenia swojej klasycznej Elektry i wpadli na pomysł, żeby zrobić ją jeszcze bardziej nawiązującą do modeli, z których niewątpliwie wywodziła się cała rodzina modeli Touring, czyli do modeli F L z lat jeszcze czterdziestych. I udało się to naprawdę bardzo dobrze. W Road Kingu to, co różniło przede wszystkim Road Kinga od tamtej Elektry, to brak tego szpetnego zegara. Zegar wylądował w najbardziej klasycznym, najbardziej harley'owskim stylu, czyli wylądował na zbiorniku. Zbiornik otrzymał dwa wlewy. Oczywiście jeden z nich jest tylko imitacją wlewu paliwa, gdyż mieści w sobie wskaźnik poziomu właśnie paliwa. W tej Elektrze Sport było to, tak jak w każdym modelu Touring z owiewką, czyli jeden wlew na baku i zegary normalnie na batwingu, w przypadku tej Elektry Sport tutaj na główce ramy. Więc nowszy model był wyglądem jeszcze bardziej nawiązujący do starych modeli. I szybciutko Road King okazał się strzałem w dziesiątkę. Oczywiście pierwsze Road Kingi były na Evo, bo wiadomo, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty to Evo na gaźniku. Ale dość szybko, bo już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym Nasz Road King dostaje wtrysk paliwa. Można oczywiście wybierać. Ci tacy najbardziej zagorzali klienci lubiący klasykę będą brać oczywiście motocykle z gaźnikami, natomiast ci szukający troszeczkę mniej obsługowości, mniej problemów będą sięgać po motocykle z wtryskiem. I ten wtrysk to oczywiście Magneti Marelli. Wtrysk, który ma skrajne opinie. Kupę ludzi uważa, że był to źle działający układ wtryskowy i oczywiście jest część ludzi, która mówi, że nie, że był to bardzo dobrze działający układ wtryskowy. Ja jestem troszeczkę, powiem Wam tak, realistą, więc patrząc, jak ten wtrysk był zbudowany, trzeba sobie powiedzieć wprost, to jest starej konstrukcji układ wtryskowy i jest on stosunkowo dobry jak na tamte lata, nie ma z nim większych problemów. I tutaj oczywiście, jak to nie ma, wszyscy mają. Słuchajcie, trzeba się zastanowić nad jedną rzeczą. Te stare układy wtryskowe totalnie nie posiadały żadnych możliwości adaptacji do tego, co działo się w silniku. I powiem Wam tak, jeśli macie oryginalny motocykl bez żadnych przeróbek, to taki wtrysk Magneti Marelli utrzymywany w dobrym stanie będzie funkcjonował całkiem dobrze. Natomiast jeśli zmienicie mu cokolwiek, zmienicie mu wałek rozrządu, za mocno pogrzebiecie w wydechach i tak, a już nie daj Boże, zmienicie pojemność i tak dalej, i tak dalej, to to się natychmiast zemści. Po prostu układy wtryskowe Magneti Marelli nie będą się w stanie do tego dostosować, więc Wasz motocykl nie będzie pracował prawidłowo. Myślę, że zresztą o samym tym wtrysku zrobimy jakiś osobny odcinek w warsztatowych opowieściach. Ale idąc dalej, szybciutko nasz Road King, bo już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym otrzymuje swojego jeszcze bardziej klasycznego brata, czyli model Road King Classic. To, co charakteryzuje model Classic, to przede wszystkim skórzane sakwy. Sakwy utwardzane, troszeczkę bardziej działające na zasadzie kufrów, ale wyglądające jak najbardziej klasyczne z klasycznych skórzanych sakw. Do tego wszystkiego inne siedzenie, siedzenie również z takimi wstawkami nawiązujące do jeszcze bardziej klasycznych modeli. Technicznie są to bardzo zbliżone motocykle. Różnią je głównie detale. Oprócz tych sakw, oprócz siedzenia, kupę takich drobiazgów typu okucie błotnika i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, te dwa modele wkraczają w nową erę motocykli Harley Davidson, czyli w erę silników Twin Cam. I dzieje się to w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. I co ciekawe, silniki Twin Cam przejmują z silników Evolution nadal wtrysk Magneti Marelli. W dwa tysiące pierwszym roku pojawił się wtrysk Delphi, który jest już wtryskiem całkowicie, można powiedzieć, pozbawionym wad. Oczywiście nadal pozostaje w produkcji model na gaźniku, ale co ciekawe, model na gaźniku jest dostępny tylko i wyłącznie w wersji podstawowej Road Kinga, Bo wersja Classic ma już tylko wtrysk. I takim właśnie przedstawicielem rodziny Road Kingów jest ten Road King, którego tutaj widzicie. Road King Classic z roku dwa tysiące trzeciego, rocznicowy na sto lat produkcji motocykli Harley Davidson, oczywiście w wersji na wtrysku. I już rok później, bo już w roku dwa tysiące czwartym pojawia się nam kolejny przedstawiciel rodziny Road Kingów. Pojawia się nam Road King Custom. I jest to taki motocykl, który wtedy bardzo mocno wpisuje się w całą modę na cruisery, ale takie cruisery skustomowane, czyli takie dużo bardziej wygładzone, pozbawione takich, e, troszeczkę cech mocno klasycznych, ale z takimi cechami, można powiedzieć, jeśli w ogóle przy tych motocyklach można powiedzieć, nowoczesnymi. Brak ozdóbek, troszeczkę inne koła, specjalnie wykonane dla tej serii. Do tego wszystkiego zupełnie inne błotniki, bez okuć i taka przednia lampa z takim bardzo charakterystycznym daszkiem, deflektorem, czymś, co miało zastąpić szybę. I słuchajcie, te trzy Road Kingi trwają sobie aż do roku dwa tysiące siódmego. W dwa tysiące siódmym roku cała rodzina Touring otrzymuje nowy silnik Twin Cam dziewięćdziesiąt sześć cali i również rok dwa tysiące siódmy jest ostatnim rokiem produkcji modelu Custom. Wraz z pojawieniem się nowego silnika pojawiają się zmiany w elektronice, bo już rok później, w roku dwa tysiące ósmym, modele Touring otrzymują elektroniczny rolgaz. Nie mamy już klasycznych linek, mamy po prostu potencjometr w manetce. Kolejny rok później, czyli w dwa tysiące dziewiątym roku, cała platforma Touring zostaje przekonstruowana, zmienia się jej rama. Od dwa tysiące dziewiątego roku rama składa się już z dwóch elementów. Nie jest całością, tylko mamy tak zwaną ramę główną i ramę pomocniczą, tylną, gdzie jest ona przykręcana do ramy głównej. Spora zmiana, dużo rzeczy przestaje pasować do siebie, więc mamy, można powiedzieć, jak na Harley'a, ogromną zmianę. Natomiast szybciuteńko do rodziny Touringów, bo już w roku dwa tysiące dziesiątym wchodzi rozwiercony silnik Twin Cam do pojemności stu trzech cali i początkowo jest to opcja, by już rok czy dwa lata później stać się standardem w rodzinie Touringów. Kolejnym takim momentem dużych zmian jest rok dwa tysiące czternasty, kiedy to wchodzi w Harley'u projekt Rushmore.
Jest to projekt, który miał unowocześnić całą flagową rodzinę Touringów. I wtedy Touringi, a co za tym idzie również Road King, otrzymują nowe zawieszenia, nowe hamulce, jeszcze bardziej powzmacnianą ramę, dość mocno jest wtedy zmieniona elektronika i tak dalej, i tak dalej. Tych zmian jest naprawdę kupę. Oczywiście wszystkie one mają wpływać na przede wszystkim poprawienie osiągów, ale nie tylko pod względem mocy, przyspieszenia prędkości, ale również pod względem prowadzenia się, hamowania i faktycznie Harley'owi dość mocno się to wtedy udaje. To wszystko jeszcze dzieje się z silnikiem Twin Cam, ale już chwilę później, bo dosłownie dwa trzy lata później, pojawia się jeszcze do tego wszystkiego zupełnie nowy silnik, bo pojawia się silnik Milwaukee osiem i to już jest zupełnie inny rozdział. Ten silnik niesie za sobą bardzo wiele zmian, przede wszystkim w sposobie pracy tego motocykla, tak można to powiedzieć. Ten motocykl nabiera troszeczkę takiej okłady, ten silnik Milwaukee osiem pracuje bardziej spokojnie, ma cztery zawory na cylinder, co powoduje jego zupełnie inną charakterystykę. I oczywiście część posiadaczy tych starych, klasycznych Harley twierdzi, że o, kiedyś to było, Milwaukee osiem to już nie jest to, bo tam cztery zawory i tak dalej. Natomiast jest oczywiście gro zwolenników tych najnowszych silników. Ale właśnie ten rok dwa tysiące siedemnasty jest takim rokiem mocno przełomowym, kiedy można powiedzieć, kończy się ta epoka klasycznych Harley, a rozpoczyna się epoka nowoczesnych Harley z silnikami M osiem. Również w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy wchodzi nowy silnik, wchodzi jeszcze jeden nowy model Road Kinga. Nazywa się on Road King Special i można powiedzieć wprost, on mega nawiązuje do Road Kinga Custom. Przy czym nie nawiązuje do niego wyglądem, ale nawiązuje do niego umiejscowieniem na rynku. Czyli jest to motocykl fabryczny, ale bardzo mocno skustomizowany, przystosowany do mody lat, w których się pojawiał. I Road King Special naprawdę trafia w gusty ludzi poszukujących z jednej strony klasycznych, y, motocykli, jakim niewątpliwie jest Road King, ale z drugiej strony chcących się troszeczkę odciąć od tych wszystkich orłów, chromów i takich cukierkowych, przećkanych wręcz motocykli, bo Road King Special, patrząc na niego, krzyczy wręcz: jestem zły, jestem niedobry, jestem troszeczkę taki gangsterski. Ma bardzo charakterystyczne malowania, bardzo często występuje w czerni, występuje w jakichś takich kolorach, które no nie są tak słodkie, w jakich występowały klasyczne motocykle Harley Davidson.
Dwa lata później, czyli w roku dwa tysiące dziewiętnastym, Road King Special dostaje nowego silnika, czyli Milwaukee osiem o pojemności stu czternastu cali sześciennych. W klasycznych przedstawicielach grupy Road King, czyli w Road Kingu i w Road Kingu Classic, niewiele się zmienia. Oczywiście jakieś małe zmiany w silnikach i tak dalej cały czas następują. Tak jak ewoluuje cała rodzina Touringów, ewoluują również Road Kingi. Ale ten rok jest również końcem Road Kinga Classic. dwa tysiące dziewiętnasty jest to ostatni rok produkcji Road Kinga Classic. W produkcji już na dwa tysiące dwudziesty pozostaje Road King i Road King Special. Różni je poza oczywiście wyglądem również silnik, bo Road King do samego końca pozostaje z silnikiem sto siedem cali, a Road King Special ma już silnik sto czternaście cali. I tak docieramy do czasów współczesnych. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest ostatnim rokiem produkcji klasycznego Road Kinga. Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty i aż do dzisiaj jest już oferowany tylko i wyłącznie Road King Special. Czyżby to oznaczało koniec pewnej epoki? Może i tak, ale wszystkie marki się zmieniają, wszystkie marki idą do przodu. Podsumowując, Road King jest już z nami od dwudziestu jeden lat i oby trwał jak najdłużej. Ja osobiście przyznam się do tego, że do Road Kingów zawsze podchodziłem dość sceptycznie. Wychodziłem ze założenia, że jeśli mam już jeździć dużym cruiserem, to chciałbym mieć komfort, jaki zapewnia Elektra, Street Glide czy Road Glide, czyli ogromną owiewkę z przodu, z stereo i tak dalej, i tak dalej. Tego Road Kinga kupiliśmy troszeczkę, można powiedzieć, przez przypadek, ale powiem Wam tak, dzięki temu zakupowi coraz bardziej jestem na tak, jeśli chodzi o Road Kingi. Zaczynam odkrywać w nim to, co jest najfajniejsze w takich klasycznych Harley'ach. Z jednej strony mamy mega klasyczny wygląd, mamy również mega klasyczną pozycję na tym motocyklu i powiem Wam tak, Road Kingiem jeździ się znacznie lżej niż Elektrą. Ta masa przykręcona w Elektrze z przodu do zawieszenia, czy w Road Glide z przodu do ramy, ten kufer centralny powoduje, że Elektra, pomimo tego, iż ma taką samą ramę, jest motocyklem znacznie trudniejszym w obyciu, znacznie cięższym i to czuć po prostu podczas jazdy. Road King, pomimo tego, że gabarytami podobny do Elektry, jest znacznie łatwiejszym w prowadzeniu, znacznie takim przyjemniejszym w obyciu motocyklem. Nie jest takim ciężkim, przypasłym turystykiem, a jest takim fajnym cruiserem. I powiem Wam tak, zaczynam czuć ten klimat starszych, klasycznych Harley. Podoba mi się to. Nawet na konto Road Kinga Chyba będę miał małe spięcie z Mileną, która nienawidzi szyb, a ja sobie wymyśliłem, że założę do niego szybę. Milena oczywiście się ze mnie śmieje, że to już ten wiek, że trzeba zakładać szyby, a ja mówię, a dlaczego mam sobie odbierać komfort, skoro mogę go mieć? I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli podoba Wam się Road King, kupujcie Road Kinga, nie słuchajcie innych, to jest naprawdę bardzo fajny motocykl. Do zobaczenia, pamiętajcie o tym, żeby dać lajka, jeśli Wam się podobało, subskrybować i udostępniać nasz kanał, gdzie tylko się da, bo to mega pozwala nam się rozwijać.